Jojo, widzowie, dzisiaj powiem wam o powrocie pewnego bardzo unikatowego skina do gry Fortnite. I tak jestem na zastępstwie u Kaktusa, ponieważ on ma jakieś problemy i tak dalej. No ale wy jeszcze przy tym zostawcie suba na kanale u Nalinopka, no i oczywiście u Kaktusa. No i zostawcie łapeczkę do góry, tak aby podbić zasięgi tego filmu. Ponadto jeżeli nie wspieracie mnie jeszcze moim unikalnym kodem w sklepie, to zróbcie to teraz. No a pojawicie się na jednym z następnych materiałów. A teraz już lecimy do odcinka! Dzisiaj powrócił skin Czarnej Wdowy do sklepu z przedmiotami. Tak więc z tego powodu możemy też się spodziewać innych skinów z tej właśnie serii. Ogólnie rzecz ujmując, ten materiał nagrywam dzień wcześniej. Tak więc tego skina już może nie być. Ale skin ten był do odebrania dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sklepie z przedmiotami. Jak dobrze wiemy, sklep zmienia się co dwadzieścia cztery godziny. Tak więc już za chwilę może on zniknąć. No chyba że nie znajduje się on w zakładce Daily, no i przytrzyma się jeszcze kilka dni. Ale o tym to więcej informacji. Ale przechodząc do sedna sprawy, mówimy tutaj o pewnym kolejnym unikalnym skinie, który niedługo może powrócić do Fortnite. W ostatnim materiale na kanale Nalinopi informowałem Was o tym, że do Fortnite'a powróci stary styl Czarnej Wdowy. Tak jeszcze się nie stało, ponieważ dzisiaj do sklepu z przedmiotami trafił ten nowy styl tego skina. Jednak dalej nie wiemy, co z tym starym. Ogólnie to niedługo do Fortnite'a trafi kolejny, taki unikatowy skin. Mowa tutaj najdokładniej o skinie Star-Lorda, który takowy niedługo może się pojawić. Niestety nie znamy wielu informacji, kiedy takowy mógłby się pojawić, ale możemy przypuszczać, że już za niecałe kilka sklepów. Ponieważ niedawno powrócił skin Czarnej Wdowy, a te oba skiny się w miarę łączą, ponieważ oba te skiny są od Marvela, a teraz ostatnio wchodzą do sklepu z przedmiotami Marvelowe skiny, więc możemy przypuszczać, no, że właśnie tak się stanie. Niestety nie wiemy, czy takowy skin pojawi się jako totalnie nowy skin, czy jako po prostu ten stary. Taka ciekawostka odnośnie tego skina, to ten skin pojawił się na kilkanaście minut w sklepie z przedmiotami i potem właśnie zniknął. A nie ma go już około osiemset dni w Fortnite. Natomiast możemy przypuszczać, że niedługo on się pojawi, ale o tym nie mamy więcej informacji. No i pamiętajcie, że informuję Was o nich prawie codziennie, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. Oczywiście u Kaktusa, jak i u mnie na kanale. No i wpiszcie potężny kodzik najlepiej w zakładce Wesprzyj Twórcę. Możecie ocenić, czy byście chcieli, aby takowy skin pojawił się w Fortnite. A ja tymczasem życzę Wam miłego dnia i wpadajcie na poprzednie odcinki z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!